Coś wspaniałego przydarzyło mi się dzisiaj rano. Naprawdę super rzecz, wspaniała rzecz, którą zaraz się podzielę. A mianowicie dzisiaj rano byłem w kościele na mszy świętej i przyjąłem Pana Jezusa w Eucharystii. Ale to nie wszystko. Do tego mogłem wysłuchać Słowa Bożego i modlić się z ludźmi, ze wspólnotą wierzących tak samo jak ja. Wspaniała rzecz, nie? Super sprawa. Co może być bardziej radosnego jak uczestniczenie we mszy świętej? Witam serdecznie, ksiądz Krzysztof. No dobra, wiem, co sobie myślisz. Myślisz pewnie, co to on gada. Może i msza święta to jest wielkie wydarzenie, ale żeby tak się tym cieszyć, chwalić, przecież nie ma czym. Poza tym takie rzeczy to raczej trzyma się dla siebie. I wiesz co? Ja pewnie pomyślałbym podobnie, jakby mi ktoś się chwalił tym, że był na mszy. Proszę księdza, nie uwierzy ksiądz, byłam na mszy w kościele dzisiaj rano i Bóg mówił do mnie. I później przyjęłam Pana Jezusa w Eucharystii. Wierzę, że On jest teraz we mnie. Co za radość. Prawdopodobnie bym powiedział coś jak: o super, pięknie, gratuluję, ale pomyślał sobie, że to jakaś szalona osoba. Po co mi to opowiada i co ją tak cieszy? I nie, ja sam osobiście nie dzielę się tym z nikim. Nie dzielę się tym, że byłem na mszy, że przyjąłem Eucharystię, że Pan wybaczył mi moje grzechy w sakramencie pokuty. Ale myślę, że powinienem tym się dzielić. I ty także. Powinniśmy dzielić się i pokazywać temu światu naszą radość z przynależności do Chrystusa, nawet jak inni pomyślą, że zwariowaliśmy albo oszaleliśmy. I Ewangelia na dzisiejszą niedzielę, na już czwartą niedzielę Adwentu, opowiada o dwóch świętych kobietach, Maryi i o jej kuzynce Elżbiecie. Opowiada o dwóch bardzo radosnych kobietach, które chcą się podzielić ze sobą swoją radością i tym, że dobry Bóg nawiedził je i obdarzył wielkim błogosławieństwem. My też chcemy i lubimy się dzielić tymi radosnymi wydarzeniami, jakie mają miejsce w naszym życiu. Chcemy się tym dzielić z ludźmi, których kochamy, a najczęściej chcemy być pierwsi w przekazywaniu wspaniałej nowiny. No i wtedy sięgamy po telefon, albo piszemy maila, albo wiadomość tekstową, albo włączamy wideokonferencję. Mamo, wychodzę za mąż. Albo jak Maryja i Elżbieta, będziemy mieli dziecko, będzie dziewczynka. Tato, udało się, kupiliśmy nasz wymarzony dom. Albo lekarz mi właśnie powiedział, że nie mam już raka. Bo w naszym życiu jest wiele radosnych wydarzeń, którymi chcemy się dzielić jak najszybciej.
Wiemy, że radość staje się jeszcze większa, kiedy dzielimy ją z innymi. Maryja i Elżbieta nie miały telefonów ani internetu. Nie mogły do siebie zadzwonić ani posyłać wiadomości, ale ich radość była tak wielka, że Maryja postanowiła iść na nogach do swojej kuzynki. Nie zważając na niebezpieczeństwa i bardzo długą podróż, jej radość była tak ogromna. I kiedy w końcu dotarła do Elżbiety, pewnie ją uściskała i powiedziała: słuchaj, mam super wiadomość, coś cudownego. Pan Bóg mnie nawiedził i obdarzył swoją miłością i szczególnym błogosławieństwem. A Elżbieta pewnie odpowiedziała: to cudownie i dla mnie też Bóg okazał się wspaniały. Ja też jestem w ciąży, mimo tego, że już traciłam nadzieję ze względu na mój podeszły już wiek. Wielka, ogromna radość. Wspominałem już, co mi się przydarzyło dzisiaj rano. Jaka radosna rzecz. Myślę, że wspominałem, ale przypomnę. Otóż poszedłem do kościoła, Bóg jest wspaniały, mogłem przyjąć Go w sakramencie, mówił do mnie też poprzez Pismo Święte i dał wskazówki, jak żyć w tym zwariowanym świecie, a na dodatek przebaczył mi moje grzechy. Ale niestety nie mamy zwyczaju dzielić się takimi wiadomościami z innymi. Dzielimy się wieloma wspaniałymi wydarzeniami, ale nie tym, że mamy Boga w sercu, ani nie tym, że mamy wspaniałą wiarę, ale może powinniśmy tym się dzielić. I nie musimy już iść w daleką podróż na nogach, żeby odwiedzić i przekazać wiadomość, ale możemy posłać wiadomość tekstową, maila, czy zadzwonić i powiedzieć: słuchaj, naprawdę cieszę się, że jestem chrześcijaninem. Wierzę, że Bóg mi błogosławi. To wspaniałe, że mam możliwość bycia na mszy świętej. I Tobie Bóg może pomóc, zaufaj Mu. Naprawdę osobiście wierzę, że ten świat byłby o wiele lepszy, jakbyśmy wzięli przykład z Maryi i Elżbiety i dzielili się radością, że Bóg jest dla nas dobry, łaskawy i miłosierny. No bo jak dzielimy naszą radość z innymi, to ona staje się jeszcze większa. Więc bierzmy się do roboty. Z Panem Bogiem.
Born and raised in a world embraced by the fate of us all. The writing's on the wall. We were born.